Przejechałem ponad 1700 km nowym Renault Captur i powiem wam, że to już nie byle jaki kapturek. Miałem wersję E-Tech Full Hybrid, więc na światłach startowałem jak z procy. W ogóle przyspiesza tu się nieźle, tak do setki, potem to już się trochę wolniej zbiera. Auto nadrabia za to spalaniem, jak w zimę wyciągasz 7,5 litra na autostradzie przy 140 i to nie za tirem, to jest naprawdę git. Gorzej jak nie lubisz miękkiego zawieszenia, bo autem buja i to tak, że nie ma we wsi dróg, na których nie zaboli cię próg. Nowy Captur wygląda poważniej od swojego poprzednika i jest też moim zdaniem lepszy w tym wyglądzie. Ma też porządny system multimedialny z Android Automotive, tylko jak to Android, zdarza mu się przyciąć. Ma też kamery 360 stopni i system asysty parkowania. Kamery nieraz się przydały, a przy parkowaniu wolę ufać sobie. A w dodatku to takie auto, że możecie je mieć w wersji Esprit Alpine, ale też miękką hybrydę, czy nawet ulubioną polską instalację LPG. Czy to auto dla każdego Polaka? Dajcie znać, co myślicie.